Witajcie! Nazywam się Jakub i jestem wolontariuszem w firmie Language Academy Wales. Pracę zazwyczaj zaczynam od 9 i kończę około godziny 16. W międzyczasie możemy pozwolić sobie na długą przerwę na lunch. Czas główny spędzam przed laptopem, szukając partnerów, z którymi moglibyśmy nawiązać współpracę. Wyszukuję też informacji co do naszych projektów, takich jak Rainbow i Mental Health and Emotional Wellbeing.
Whenever you're ready.
Czasem natomiast zajmuję się mniej wymagającymi zadaniami, bardziej praktycznymi. Projektowanie ulotek, broszur czy banerów, drukowanie oraz bindowanie to kilka z takich czynności.
Whenever you're ready.
W biurze zawsze panuje miła atmosfera i czuję, że mogę tutaj na innych polegać, gdy pojawi się jakiś problem. Podczas mojego pobytu w Cardiff nauczyłem się wielu rzeczy. O sobie, o innych, o różnicach kulturowych i różnicach w poglądach. Stałem się bardziej otwarty na nowe wyzwania, a także rozwinąłem w sobie niezależność, pewność siebie oraz oczywiście podniosłem swoje kompetencje z zakresu informatyki. Uważam, że wybór, na który zdecydowałem się dokładnie rok temu, otworzył mi drzwi na nowe szanse, jakże i pomógł stać się lepszą wersją siebie. Dziękuję.